Siema wszystkim, SSG z tej strony. Witam wszystkich w niedzielę. U nas jest bardzo dzisiaj słonecznie, dlatego pomyślałem sobie, że będziemy mogli zaprezentować dzisiaj Pegasusa, czy otworzyć go sobie z mojego tureckiego koca. Jest to model iq502, jest to druga wersja Pegasusa. Pierwsza wersja Pegasusa bardziej przypominała Famicoma. Mój Pegasus jest w dość fajnym stanie, jest też w swoim pudełku. Wszystkie akcesoria do niego są, oprócz niestety kartridża. Cztery, chyba to była złota czwórka, która była dodawana z tego, co mi wiadomo. Jednak nie jestem do końca pewny, bo żadnego kartridża z nim nie było. Jeżeli ktoś może w komentarzach po prostu podpowiedzieć, jaki to był kartridż. Mi się wydaje, że kiedyś, z tego co pamiętam, mój kolega miał kiedyś takiego Pegasusa i on akurat dostał 168 w jednym do tego Pegasusa. Jednak dużo osób twierdzi, że była dodawana złota czwórka czy złota piątka jeszcze później. Moja wersja jest bardzo fajnie utrzymana. Nie mam niestety pistoleta do niego, czy pistoletu. Są za to wszystkie akcesoria. Są dwa kontrolery w rewelacyjnym stanie. Te kontrolery już są dzisiaj, jak się kupuje te Pegasusy, kontrolery są generalnie albo nie ma ich dwóch, albo są w tak makabrycznym stanie, że to się w głowie nie mieści. Myślę, że zobaczymy sobie pudełko. Pudełko jest dość legendarne. Z przodu jest Pegasus. Tutaj jest oczywiście obrazek. Pistolet dodatkowy. Niestety nie ma w tej wersji nie ma pistoletu dołączonego. W wersji pierwszej był szary pistolet dołączony. Nawet jest napisane, co jest w pudełku. Control deck, czyli konsola. Turbo joystick, czyli dwa kontrolery. Kabel do podłączenia do telewizora. Zasilacz. Pudełko, które nam pozwalało przełączać sygnał antenowy pomiędzy anteną a właśnie konsolą. I instrukcja. iq502. Z tyłu oczywiście legendarne zdjęcie szczęśliwej rodziny z naszym Pegasusem. Tu właśnie jest chyba złota czwórka, nawet jest na obrazku, jak się przyjrzymy. Tutaj mama gra, jest bardzo szczęśliwa. Jest właśnie złota czwórka, także pewnie dużo, dużo ludzi ma pewnie rację. Cena 260 tysięcy. Było to dość sporo. I tutaj konsola. W zasadzie po tej stronie pudełko mam, jest niestety troszkę porwane z tej strony, ale tutaj były obrazki z poszczególnymi grami, jakie gry można było na nie grać. Może wyciągnę szybko z pudełeczka, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Po otworzeniu nagram drugą część tego filmiku, czyli w drugiej części będzie podłączenie. Podłączymy sobie go pod kompa przez grabera.
I mam kartridż 240 w jednym, który sobie sprawdzimy. Dość fajny kart, który dostałem do innej konsoli typu Famicom. Też jest filmik o niej u mnie na kanale. To jest D99. Retrosektor też ostatnio nagrywał filmik z tą konsolą. Nie jestem pewien, jakiego kartridża używał. No ale będzie z tym kartridżem. Ten kartridż ma wiele fajnych gier na nim i co jest fajne, żadna gra się nie powtarza, także najprawdopodobniej jest pełna biblioteka. Pełna biblioteka gier na NES-a. Także tak wygląda sama konsola. Moja jeszcze ma plombę, nie była grzebana. Tu są podłączenia na joystick, czy na pady po dwóch stronach. Pierwsza wersja Famicoma miała z przodu troszkę innego kształtu, były wejścia na kontroler, bardziej przypominały wejście od DIN, tak jak mamy na Atari czy na Commodore, czy na Amidze. I z przodu był jeszcze dodatkowy, dedykowany port na pistolet. Tutaj, żeby podłączyć pistolet, odłączamy drugi pad i podłączamy pistolet. Mój Pegasus jest dość brudny, umyłbym go, ale wtedy bym musiał tą plombę zerwać, bo bym musiał go rozebrać całego. Co też fajne jest, to to, że te klapki, klapka zasłaniająca port kartridża w wielu modelach, jakie widziałem na Allegro czy na OLX-ie, jest po prostu uszkodzona. Tutaj działa elegancko. Ona się oryginalnie tak haczyła w środku o sam port kartridża, ale działa bez problemu. Sprężynki ładnie odbijają, nie ma problemu. Dużo właśnie tych Pegasusów ma zerwaną plombę właśnie po to, żeby naprawić tą osłonkę kartridża. Z tyłu wygląda standardowo, audio, wideo, RF, podłączenia antenowe i zasilacz. Dwa kontrolery. Moje kontrolery też są w rewelacyjnym stanie i tak jak mówię też, troszkę je obczyściłem z zewnątrz, są trochę brudne, no ale jest plomba, tutaj nie chcę tego zrywać. Dość dziwne w wyglądzie, ale są bardzo wygodne. Tutaj jest ładne wycięcie na ręce, także, znaczy na paluszki, przepraszam. Także ładnie się to układa w rękach i generalnie krzyżaczek jest rewelacyjny. Także mam dwa kontrolery takie. Co fajne, właśnie tak jak mówiłem, kable są często powyciągane w tych kontrolerach, albo one po prostu nie działają. Dwie sztuki. Dwa w takim tak samo dobrym stanie. Tak samo jest plomba, co mnie bardzo zresztą też cieszy. Ciach. No i tutaj już poza tym tak naprawdę wiele nie ma, jest tylko kabel antenowy. Co fajne jest to to, że to jest wszystko fajnej jakości. Te dzisiejsze klony tych właśnie Pegasusów czy Famiclony nie są takiej już fajnej jakości niestety. I te kable dzisiaj nawet dołączane, nie dość, że są zajebiście krótkie, to jeszcze są bardzo cienkie. Tutaj jest chyba rachuneczek, czy karta gwarancyjna. Karta gwarancyjna, proszę.
Karta gwarancyjna oryginalna, numer 021601, Pegasus IQ 502. Data zakupu 19 maj 97 rok. I to by się zgadzało. Ładnie podbita jest. Ciach na 6 miesięcy. Sprzedana w Zakopanem była firma handlowa Steve Stanisław Luba. Proszę, wszystkie dane. Także historia Pegasusa czy pochodzenie jego jest potwierdzone. Ja generalnie lubię takie bajery, smaczki. No i tutaj jest jeszcze tylko instrukcja obsługi. Tak jak mówiłem, że mój Pegasus jest kompletny. W instrukcji obsługi poza tym, jak go szybko podłączyć do telewizora, to tutaj nie ma, myślę, że nie będziemy się nad tym rozwodzić. Nic ciekawego. Ale fajnie, że jest instrukcja obsługi, ja lubię takie rzeczy. I to sobie będzie tutaj ładnie leżało. Zasilacz polski. Ciasno siedzi. Proszę, polski zasilacz. Trochę lata. <laughs> Napiszę zasilacz ZNS 9V 450 mA. Także tutaj nad zasilaczem nie będziemy się też rozwodzić. Ważne, że wszystko działa. No i legendarny przełącznik TV i konsola czy game. Z tego co pamiętam zawsze nikt tego nie używał, bo obraz był przez to po prostu gorszy. To pudełko strasznie ściąga zakłócenia i pogarsza jakość obrazu, dlatego to zawsze sobie leżało w pudełku, nikt tego nie używał. Jak się chciało grać na konsoli, to się podchodziło do telewizora i się po prostu przełączało. Także to jest mój Pegasus iq502 i teraz myślę, że przejdziemy sobie do drugiej części tego wideo i podłączymy sobie to i zobaczymy, jak to działa. Także ciach.